No dobra, dalej. Telefon mi się słabo tutaj trzyma na tym podszybiu, a wykonałem, powiedzmy, ostry skręt, spadł, nowy filmik. No więc tak, yy, przyjechał potem ten kolejny żołnierz, yy, zaczęło się dzwonienie, jak sądzę, do K G B. Co chwilę wykonywali telefony, co chwilę pytali o nowe rzeczy. Przetrzepali mi cały samochód bardzo dokładnie i nie mogli się nadziwić, co ja tam w ogóle robię. Po co ja się w ogóle chciałem pchać na ten trójstyk? A ja im tłumaczyłem, no skoro to nie jest takie ciekawe, to czemu pięć godzin mnie o to wypytują, co ja tutaj robię? Czyli to jednak jest ciekawe się tam dostać, e, skoro o to ty mnie tyle pytają. No wiadomo, wytłumaczenie może średnie. Wytłumaczyłem im, że jestem podróżnikiem, że lubię oryginalne rzeczy, że byłem na trójstyku szwedzko-norwesko-fińskim i ogólnie w Polsce byłem na wielu trójstykach. E, lubię ryzyko, lubię podróże ciekawe, lubię góry wysokie. I przekonywałem ich, że jestem po prostu podróżnikiem, który lubi różne ciekawe, oryginalne rzeczy. Byli ogólnie bardzo niezadowoleni, że tam chciałem jechać. Było to mniej więcej z dwadzieścia dziesięć kilometrów od tej granicy z Ukrainą. Co jakiś czas jechał jakiś transport wojskowy. Nie było tego jakoś szczególnie dużo, ale trochę się tam tego poruszało. No, pewnie im dalej bym jechał, by było tego więcej i o to chodziło, żebym tam nie jechał i nie widział tego. No, w sumie wiadomo, no nie ma im się co dziwić, ale próbę warto było podjąć. Także zrobił się wieczór, co chwilę mówiłem, że mam jeszcze kupę drogi, że to wszystko za długo trwa. Wypytywali o wszystko, no nie będę teraz mówił o co, bo powiem to przy następnym punkcie. W końcu zrobiła się godzina dwudziesta pierwsza, zrobiło się ciemno, minęło pięć godzin. pięć godzin tam stałem, paliłem papierosy i się wkurzałem, czemu nie chcą mnie puścić. Oczywiście nic za bardzo nie chcieli powiedzieć. Ja cały czas tłumaczyłem, że czemu tu nie ma znaku, że będzie jakaś zona i że kto nie ma papierów, ma stąd uciekać. Według mnie to jest logiczne, że coś takiego powinno być, a nie, że człowiek podjeżdża pod checkpoint, nie wie za dużo o tej Białorusi, a oni mu biorą telefony, papiery i po prostu go trzepią, maglują i tak dalej. Moje telefony sprawdzili z góry na dół. Musiałem pousuwać filmiki stamtąd, z samego tego checkpointa. Nad resztą się zlito- zlitowali, chociaż też oczywiście pytali o wszystko. No ale dobra, pojechałem. Było już ciemno. Sobie myślę, dobra, jadę w stronę Homla albo w stronę Ukrainy, czyli mój trzeci punkt na ten dzień, a właściwie czwarty, bo jeszcze Homel był. No i miałem wielki dylemat, jechać czy nie jechać. Ciemno już było.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
Nie było to jakoś szczególnie daleko.
Więc sobie myślę, dobra, jadę, jadę, no co mi mogą zrobić? Najwyżej będę widział checkpoint, co oczywiście wiadomo, że miało tak być. Zawrócę, grzecznie się wytłumaczę, no chyba drugi raz tak nie będę stał. Ale Pan Bóg mi zesłał chłopa z Ukrainy, który mieszka pod samą ukraińską granicą. Prawdopodobnie Nowa Huta czy coś takiego. I się pyta, czego podrzucę.
Następnie
No, no to miałem idealne wytłumaczenie. Bym powiedział, oczywiście o ile by się na to złapali, że chciałem jechać w stronę Homla, ale podrzucam tutaj ziomka, bo potrzebował transportu, a dla mnie to nie problem, podjechałbym te parę kilometrów pod Ukrainę. Okazało się to wytłumaczenie bardzo dobre, jak się później okazało. No więc ujechaliśmy trochę tych kilometrów i oczywiście checkpoint. No i się zaczęło. Co ja tu robię, a po co ja tu jestem? No ja mówię, że po prostu pomyliłem drogi i ziomka wziąłem tutaj. Chciałem go podwieźć do domu. Oczywiście ja nie panie Majet, nikt nie, nie mówił yy, po angielsku. A, tego żołnierza, co do mnie wysłali, tam na, na ten checkpoint, na ten trójstyk, to on umiał po angielsku i trochę po niemiecku. Także dlatego się dogadaliśmy jakkolwiek. No i co? Ziomuś autostopowicz wyszedł z samochodu. Moje tłumaczenie na szczęście zostało bardzo szybko połknięte. Powiedziałem, że nie chcę żadnych problemów, powiedziałem, że zawracam, że ja nie wiedziałem, że nie można, że tutaj tego ziomka chciałem podwieźć. No i co? Eee, prawdopodobnie w to uwierzyli i bardzo dobrze, bo powiedzieli, że mam zawracać, jechać stąd, że tutaj nie wolno i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście, że nic nie wiedziałem. Trwało to wszystko około pięciu minut, zrobiłem zawrotkę i pojechałem w stronę Homla. Gdzieś na obwodnicy Homla sobie znalazłem miejscówkę. W szczerym polu oczywiście, w szczerej ciemności. Ale potem tak sobie myślę, kurczę, moja ostatnia noc w Mińsku, tak mi się wydawało, nie wiedziałem, że jeszcze dwie noce spędzę na granicy.
Skręć w lewo.
No więc co, decyzja, no to dobra, podjadę na jakąś imprezę do tego Homla. Byłem na tej imprezie, poznałem fajnego Białorusina na sam koniec. Przenocował mnie w swoim domu, wyobraźcie sobie. E, dostałem rano śniadanie od jego żony, herbatkę.
Skręć w lewo.
Wszystko bardzo fajnie, pogadałem z nim trochę o życiu. A potem trzeba było się zbierać taksówką do centrum, w stronę samochodu. I teraz zaczyna się najlepsza akcja, oprócz tej na granicy, na końcu, najgorszej znaczy się. Ujechałem jakieś sto kilometrów od, Biało, od Homla, w stronę Brestu oczywiście, w stronę granicy. Tak jak obiecałem, zresztą już nic więcej w tej Białorusi nie chciałem oglądać. I co? W ogóle nie było policji przy drodze. Jest pełno fotoradarów na Białorusi, ale nie ma policji przy drodze. W ogóle stała jedna, jedyna policja. Jak się o tym potem okazało, w następnym mieście, dość sporym, mnie zatrzymała. Mnie zatrzymała i powiedziała, że mam jechać z nimi na komendę. A ja oczywiście, a czemu, a po co, a dlaczego? Oczywiście wzięli mi No, jak zwykle, wzięli mi paszport, wzięli mi papiery, wzięli mi telefony. Nie wiedziałem, o co chodzi, oczywiście się tylko domyślałem. Oni też nie wiedzieli, o co chodzi. Dojechaliśmy na tą komendę. Czterech policjantów mnie pilnowało przez moment. Nie odpuszczali mnie na krok. Ale oczywiście wszyscy mówili, że nie wiedzą, o co chodzi, nie wiedzą, czemu tu jestem, czemu musieli mnie zatrzymać. Dostali cynk. Dostali cynk na radiu, że mają mnie zatrzymać, moje auto. Może jakbym nie jechał główną drogą, to by mnie nie zatrzymali, ale jechałem główną drogą, bo gdzie miałem tam jechać? I jak się okazało, agenci z Homla, specjalnie z Homla do mnie jadą. O, się trochę załamałem, mniej więcej domyślałem się, o co chodzi. No ale nie spodziewałem się, że aż tak, że tylu ludzi znowu zostanie uruchomionych. Paliwo, chociaż paliwo mają tanie. Jak to mówiłem do tych policjantów, sami sobie robią robotę. Milicjanci powiedzieli, tak, te służby same sobie robią robotę. Tak się mną zainteresowali, że wysłali trzech agentów z Homla. Jeden to był oczywiście kierowca, a dwóch po długim czasie w końcu się mną zajęło, po długim czasie czekania. Posadzili mnie na mały, kiepskie, na małe kiepskie krzesełko. Wcale nie byli mili. Z jednym się udało mi przywitać, podać rękę, z drugim chciałem podać mu rękę, nie podał mi nawet ręki. Przez chwilę byłem dosyć nerwowy, tłumaczyłem, a czemu ja tu jestem, gestykulowałem. To mi powiedział ten, co mi nie podał ręki, shut up, czyli morda w kubeł. I że jak się nie uspokoję, jak tak dalej będę yy, tutaj niespokojny, to mnie zakują.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Normalnie mnie zakują w kajdanki. No to dobra, uspokoiłem się, widziałem, że już nie ma żartów tutaj. E, wyciągnęli kamerkę taką małą i zaczęli mnie nagrywać. Wszystko po kolei pytali. O wszystko, o całe moje życie, o rodzinę, o szkołę, o sytuację w Polsce, o, o Białoruś.
Skręć w prawo.
Czekajcie, skręcamy znowu. Ale wybrałem drogę, powiem wam, naprawdę, droga, droga jakich mało, przez pipidówy. No ale nigdy mnie tu nie było, prawdopodobnie nie będzie, także mam czas, jadę sobie. Plany się zmieniły. Miała być szybka Ukraina, a jest teraz wolna Polska. No więc co? Pytali mnie bardzo dużo, co chwilę coś ze sobą komentowali, wychodzili z tego pokoju, naradzali się, yy, wykonywali oczywiście telefony, dużo tego wszystkiego było. Pisali, raportowali, laptopowali i bardzo dużo mnie o wszystko pytali. Szczególnie ich interesował oczywiście co? Co ja tam szukałem na tym trójstyku. Oczywiście ja tam nie byłem. No i tłumaczyłem im znowu to samo, że jestem podróżnikiem, że to jest dla mnie interesujące i że czemu się tak dziwią, że tam, tam chciałem jechać. Nie było znaku, że nie można, yy, że sami się yy, tak bardzo interesują tym miejscem, że znowu mnie będą pięć godzin maglować i pytać mnie o to miejsce. I co, jak się okazało? Prawda. Spędziłem w tym mieście pięć znowu Godzin na tym przesłuchaniu. Czekajcie, musiałem się napić. Ale dobra woda, mój Boże, jaka woda zmrożona jest dobra. Momencik, jeszcze raz. Oczywiście było parę ostrych momentów. Dobrze, że umieli obydwaj po angielsku. To był plus. Na granicy było inaczej, ale o tym opowiem w trzecim filmiku. Na koniec jakoś to udało się ogarnąć. Wypytali wszystko o wszystko. Chyba w następnym filmiku powiem, bo ten już jest trochę długi, co tam pytali. Oczywiście człowiek z głową odpowiadał. Eee, no chcieli ze mnie zrobić agenta, no po prostu. A czemu, a po co? Eee, czy mam związek ze służbami i tak dalej, i tak dalej. Na koniec już mało widziałem tego, tego, co mi podał rękę. Oczywiście kontrola trzeźwości, wiadomo, byłem trzeźwy. I ten, który był taki niemiły na początku, był całkiem miły na samym końcu. Pożyczył mi weso- dobrej drogi, powiedział wszystkiego dobrego. Ja się go zapytałem, czy będę miał znowu problemy na granicy, jak już teraz miałem na trójstyku pięć godzin, w tym mieście pięć godzin, czy będę miał jakiekolwiek problemy na granicy? Powiedział nie. Mój Boże, po pięciu godzinach wystartowałem z tego miasta. No i dobra, w stronę granicy, trzeci film będzie. A, paliwo to mają chyba raczej koło trójki, a nie czwórki.